Ja i tak kocham cię, w sercu moim Pogoń najwspanialszym klubem jest. Jestem drużyną swą i na dobre i złe, w sercu moim Pogoń najwspanialszym klubem jest.
Jesteśmy z wami! Hej Pogoń, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Hej Pogoń, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Hej Pogoń, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Hej Pogoń, jesteśmy z wami!
Drugi sparing na naszej drużyny w okresie przygotowawczym ze Skalnikiem Gracze, trzecia liga śląsko-opolska. Przegraliśmy 1-0, ale w tym okresie, tak jak mówiłem zawodnikom, nie chodzi nam o wynik, chodzi nam o ustalenie jakichś zasad, w ramach których będziemy grali, także bardzo pożyteczny sparing dla naszej drużyny. Kilku zawodników chciałem zaobserwować. Był jeden chłopak z Rowu Rybnik, drugi z LZS Łąki. Zobaczymy jeszcze, czy będziemy dalej nimi zainteresowani, to będziemy jeszcze się im przyglądać. Uważam, że następny sparing, który rozegramy z Kobierzycami i kolejne będą bardzo pożytecznymi dla naszej drużyny i wszystko przebiega zgodnie z planem, przygotowujemy się do sezonu i na pewno będziemy dobrze przygotowani na pierwszy mecz 13 marca.